No, a se już pojechałem, kurwa, mam kapcia.
Ciągnie, ładna dupka, tylko szkoda, że brudna.
Pokaż mi pompkę, gdzie jest pompka?
Co, zmiana? Kapcie ma.
Co? Złapałeś?
Ale już jeszcze nie pojechał, już kapcia złapał.
No kurwa, masz szczęście, masz szczęście.
To jest agregat.
Co?
To może sprawdź sobie gaz.
Tylko nie, wiesz co, ale już pewnie jest inny ten.
Dlaczego?
A nie masz...
No, dlaczego nie? No to kurwa jak teraz zmienisz to... A jak ty chcesz teraz kurwa zmienić szybkę?
Nie masz klucza do tego?
Nie mam, zostawiłem w
Ty, no jak to?
To przerzutkę wyregulujesz raz, dwa, trzy, gej.
Nie, koło i... Daniel, nie
Chuja, no Znaczy w ogóle gdybyś tutaj kramik odsłonił,
Dlatego to już kurwa sprawa.
gdybyś się oparł gdzieś indziej, to bym ci był wdzięczny.
Nie, no to...
Dziękuję.
Co to jest za rower?
Gitara.
Co to za rower jest? Co to?
A co to, co to? Może nie napompowałeś?
No nie no, przecież pompowałem, jeszcze raz spróbuję.
Jak to się stało, że poszła szybka?
Gdzie jest ten? Gdzie jest pompka?
W samochodzie.
Chciałem wziąć jeszcze pompkę, ale była taka duża.
Szytka, bo to jest Vittoria.
Nie, no też my wzięliśmy.
No 20 minut.
To.
Prawda jest taka. Mistrzem Polski jest Ośka.
Taka jest prawda.
To jest prawda czasu.
Pięknie.
Nie zniszcz mi okularów.
Prawda bądź.